Lata lecą, ale tajna instrukcja carycy Katarzyny do ministra Panina wciąż obowiązuje. Zakładała rozkład Polski przez stworzenie nowej polskiej pseudoelity, która będzie okradać własny naród nie tylko z godności i siły, lecz po prostu ze wszystkiego, głosząc przy tym, że wszystko co czyni, czyni dla dobra ojczyzny i obywateli. No, proces trwa. Ekspres Plus, Rafał Patyra, walczymy!
Sterowana przez Rosjan akcja ośmiu gwiazdek nie była jedyną uderzającą w demokratycznie wybrany rząd w Polsce. Presję wywierano na granicy. Europejska agencja Frontex zamiast jej chronić miała przewozić nielegalnych imigrantów. Stołeczna policja zatrzymała dwie osoby podejrzewane w sprawie czterech zabójstw starszych kobiet w Warszawie. W każdym z przypadków mechanizm był ten sam. Seniorki mordowano, by okraść ich mieszkania. Lubuska policja zatrzymała w powiecie sulęcińskim mężczyznę strzelającego do okien samochodów i mieszkań. Na szczęście były to strzały z wiatrówki, ale i tak strzelec amator stanie przed sądem. Lotniskowy skaner promieni rentgenowskich na podkarpackich Balicach wykrył pokaźną kontrabandę. Podróżny z afrykańskiej Tanzanii został przyłapany z narkotykami. W Ekspresie Plus powiemy, gdzie były ukryte.
Rosyjskie macki macają na całego. Destabilizowanie sytuacji na granicy, ataki na rząd i prezydenta, antypolskie rezolucje w Parlamencie Europejskim. Za wszystkim stała rosyjska dezinformacja. W ostatnich latach Polska stała się areną, na której grę prowadzi drużyna z Kremla. A polskie i europejskie elity bezrefleksyjnie łykają przekaz pisany cyrylicą.
Rosjanie przez lata destabilizowali scenę polityczną w Polsce. Inspirowanie hasła ośmiu gwiazdek jest tylko jednym z wielu przykładów.
Na akcję Ośmiu Gwiazdek trzeba patrzeć razem z akcją ataku na polską granicę ze strony Białorusi, na ten hybrydowy atak, na działalność Rubcowa, otoczonego celebrytami, dziennikarzami i hołubionego, hołubionego w Polsce.
W ataki na polski rząd zaangażowały się również zachodnie instytucje, między innymi Europarlament i Komisja Europejska. Liczne lewicowe organizacje pozarządowe i media były finansowane przez amerykański U S A I D. Trzy lata temu była ambasador U S A w Polsce wprost przyznała, że postrzeganie Polski za granicą to efekt rosyjskiej propagandy.
Pora powiedzieć to głośno. Jeśli chodzi o problemy z praworządnością, spora część z tego, co docierało na Zachód, była efektem rosyjskiej dezinformacji. Zarówno Unia, jak i Ameryka przyjmowały ją bezkrytycznie.
Okazuje się, że Europejska Agencja Straży Przybrzeżnej i Granicznej Frontex również grała w jednej orkiestrze z Putinem i Łukaszenką.
And you know what?
Te monitory praw fundamentalnych i organizacje pozarządowe powiedziały mi, że powinienem z budżetem Frontexu, powinienem zapłacić za autobusy i transport wszystkich migrantów z Białorusi na Litwę.
Fundamental rights monitors and the N G Os, they told me that I should, with Frontex budget, so with taxpayers' money, actually, I should pay buses to transport all the migrants from Belarus to Lithuania. And they added, if Lithuania is too small, you can also send them to, to Poland.
I dodali, że jeśli Litwa jest zbyt mała, możesz również wysłać ich do Polski.
Szeroko zakrojona rosyjska akcja dezinformacyjna przyczyniła się do utraty władzy przez Prawo i Sprawiedliwość w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Czy w Warszawie działa seryjny morderca seniorek? Odpowiedź trzeba znaleźć pilnie, bo odnaleziono właśnie czwartą ofiarę. W związku z zabójstwami starszych kobiet stołeczna policja zatrzymała dwie osoby. Jeszcze dziś lub jutro prokuratura zamierza zwołać w tej sprawie konferencję prasową.
Wszystkie cztery ofiary zostały uduszone w swoich mieszkaniach. Z ich domów zniknęły cenne przedmioty. Policja zatrzymała dwie osoby, około czterdziestopięcioletniego Polaka, wcześniej notowanego za drobne przestępstwa, oraz obywatela Ukrainy. Sprawa jest rozwojowa i dotyczy wielu czynów o charakterze zbrodniczym, informuje prokuratura. Nie wyklucza się, że poszkodowanych może być więcej. Lubuska policja wzięła na cel strzelca amatora z powiatu sulęcińskiego. Zatrzymano czterdziestojednoletniego mężczyznę podejrzanego o strzelanie z wiatrówki. Zniszczeniu uległy szyby samochodowe oraz okna mieszkań i domów. Zatrzymany w swoim samochodzie oraz w mieszkaniu i lokalu użytkowym posiadał pistolety pneumatyczne, śrut i narkotyki. Nie potrafił wytłumaczyć swojego zachowania. Teraz odpowie za uszkodzenie mienia i posiadanie narkotyków. Grozi mu do pięciu lat więzienia. To nie był zwykły bagaż na lotnisku w podkrakowskich Balicach. Funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej udaremnili przemyt narkotyków podczas kontroli walizek czterdziestopięcioletniego obywatela Tanzanii. W podwójnych ściankach ukrył blisko dziesięć kilogramów heroiny, morfiny i innych substancji psychoaktywnych. Za próbę przemytu grozi mu do dwudziestu lat więzienia. Tanzańczyk trafił do aresztu na trzy miesiące.
Ekspres Plus przemierzy zaraz Polskę od północy do południa. Wszędzie dzieje się coś ciekawego. Weźmiemy udział w ratowaniu humbaka. Poszusujemy na nartach. To i owo wrzucimy także na ząb. Będzie wyjątkowo smacznie.
Jak Donald Trump chce przekształcić zniszczone przez konflikty zbrojne tereny strefy Gazy w Rivierę Bliskiego Wschodu? Właśnie tak. Internet obiegło wideo zamieszczone przez samego amerykańskiego prezydenta. Już w piątek polska premiera familijnego filmu Szkoła z klasą. To opowieść o żywiołowym uczniu, który raz na zawsze postanawia skończyć ze szkolną nudą. Czy młodemu dowcipnisiowi się to uda? Dziś dzień kabanosa i dzień pistacji. Nasz reporter sprawdzi, co z dzisiejszego menu przypadło do gustu mieszkańcom Warszawy. Oj, w Ekspresie Plus będzie się działo.
Mówisz strefa Gazy. Myślisz wojna, śmierć, cierpienie. Tymczasem prezydent Donald Trump opublikował w internecie film wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Obraz też jest mocno sztuczny. Przedstawia dzisiejsze zgliszcza jako luksusową rivierę Bliskiego Wschodu.
Strefa Gazy jako raj na ziemi? Taką wizję wygenerowała sztuczna inteligencja, a film opublikował Donald Trump. Co ciekawe, prezentowana przez A I rzeczywistość pokrywa się z planami samego prezydenta Stanów Zjednoczonych, które przedstawił na początku lutego. Według nich to Ameryka miałaby przejąć strefę Gazy i uczynić ją terenem pokoju i dobrobytu. Dodatkowym atutem byłby nieograniczony, zdaniem Donalda Trumpa, rozwój i nowe miejsca pracy.
Trump Gaza, number one.
Tragedia w prowincji Prachinburi w Tajlandii. osiemnaście osób zginęło po tym, jak kierowca autokaru stracił kontrolę nad pojazdem i wpadł do rowu. Autokarem podróżowało czterdzieści dziewięć osób. Pozostali poszkodowani trafili do pobliskich szpitali. Wstępne śledztwo policyjne wykazało, że w autokarze zawiodły hamulce, gdy kierowca zjeżdżał ze wzgórza. Według lokalnych mediów w Tajlandii bardzo często dochodzi do śmiertelnych wypadków drogowych. Powodem jest zły stan dróg i zły stan pojazdów.
Pączki, donata, cia, donaty, ciastka i to wszystko jutro. Ale dzisiaj też jest okazja, żeby zjeść coś dobrego, może nawet zdrowszego. Mateusz Nowak wyskoczył nagle, niczym pączek z cukierni z propozycją smacznej przekąski. Nawet nie jednej, a dwóch. Uch, ciężko mu odmówić.
Dziś ostatnia środa karnawału i ja wiem, że większość z Państwa myśli już o tłustym czwartku, o tych wszystkich pączkach, faworkach i innych słodkościach, ale może jeszcze dziś warto przegryźć coś zdrowego, a okazja idealna, bo mamy dzień pistacji i dzień kabanosa. Co wybrać? Oto jest pytanie. Na szczęście znam na nie odpowiedź. Najpierw kabanosik, a później pistacja. Tak trzeba żyć. Ale sprawdźmy, kto będzie górą w tej kulinarnej batalii. Bo dzisiaj jest dzień kabanosa i dzień pistacji. Którą przekąskę Państwo wybierają?
Ja to pistację.
Dlaczego pistacja?
Nie lubię kabanosów.
A to po prostu proszę częstować tak. Oczywiście. A dla siebie kabanosik, pistacja?
Ja wybiorę kabanosa, bo nie lubię pistacji.
To i to.
Bardzo to jest dobry wybór, to proszę częstować. A pani? Dla, dla pani co?
Ja dziękuję.
Ale tak w ogóle?
W ogóle.
A nie lubi pani ani kabanosa, ani pistacji?
Nie.
Bardzo proszę.
No może pistację.
Trudno się nie skusić, ale niektórzy jednak wykazują się dużą dozą silnej woli.
Ani jedna, ani druga, bo jestem na diecie.
Która przekąska dla pana?
Pistacja.
Dlaczego pistacja akurat?
Bo ma bardzo dobre wartości odżywcze i tłuszczowe.
To prawda, ma. Dzięki wysokiej zawartości nienasyconych kwasów tłuszczowych i potasu, pistacje zapobiegają cukrzycy typu drugiego i chorobom sercowo-naczyniowym. Może dlatego na razie prowadzą w mojej małej ankiecie.
Zdecydowanie to.
Kabanosik czemu?
Kabanosik. Bo ja lubię mięso.
To proszę się częstować kabanosikiem.
Tak, dziękuję uprzejmie. Mogę wziąć dwa dla żony i dla siebie.
To żona też kabanos, tak? Team kabanos?
Zdecydowanie, zdecydowanie.
O proszę, mamy remis.
siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia!
To zanim ostateczne rozstrzygnięcie, pokażę Państwu polskiego influencera, który zjadł najdłuższego kabanosa na świecie. dwadzieścia metrów mięska. Brzmi pięknie i nawet te cztery tysiące kalorii mojego zdania nie zmienią.
Ach. dwudziestometrowy kabanos pokonany.
No to teraz pytanie, czy kabanosa, tego normalnego, kilkunastocentymetrowego, nie pokona też maleńka pistacja?
Chyba pistacja, zdecydowanie.
Dlaczego pistacja?
Myślę, że ze względu na tą modę na teraz może krem pistacjowy, no ja osobiście uwielbiam.
To proszę się częstować oczywiście.
Dziękuję.
A dla ciebie też?
Mhm.
Nie kabanosik?
Ja... Nie, ja wolę pistację też.
Mamy werdykt. Idealny przed tłustym czwartkiem. Pączek z nadzieniem pistacjowym na jutro jak znalazł.
Kabanosik. To podobno opowieść o najnudniejszej szkole na świecie. Podobno, bo jakby rzeczywiście było w niej tak nudno, to byśmy tam państwa nie zapraszali. Jeden z uczniów, Max, postanowił urozmaicić szkolną rutynę szczyptą szaleństwa. Pierwszy dzwonek, czyli premiera Szkoły z klasą, już w piątek na ekranach kin.
Ściągasz na siebie kłopoty w szkole. Ja chcę do nowej szkoły.
Zasady są po to, by je łamać. A kto wie o tym najlepiej? Oczywiście Max ze szkoły z klasą i jego przyjaciele. Chłopak dzieli ławkę z największą kujonką, Fridą, a z każdego kąta spogląda na niego dyrektor, który chce zaprowadzić swój porządek. Jak? Urząd Kontroli Szkolnej Nudy przybywa do placówki z wizytacją. Max zapowiada więc koniec nudy. Czy uda mu się odmienić codzienne szkolne życie? Odpowiedź w kinach już w piątek. Trochę Meksyku w Krakowie. Od ósmego marca w hangarze Czyżyny można będzie zanurzyć się w świat Fridy Kahlo. Frida Immersive to wystawa multimedialna, gdzie twórczość tej meksykańskiej artystki po prostu otacza widza. Jej dzieła będą wyświetlane na specjalnych ekranach. W wystawie towarzyszy narratorka malarka oraz przedmioty i stroje odsłaniające prywatny świat Fridy Kahlo. Wystawa rozpocznie się w Dzień Kobiet i potrwa do dwudziestego drugiego czerwca. Śpiewał o międzynarodowej miłości, teraz kieruje swoje serce do Polski. Raper Pitbull dwudziestego trzeciego czerwca odwiedzi Kraków. Wokalista i producent muzyczny wystąpi w ramach trasy Party After Dark Tour. To nie wszystko. W roli gościa specjalnego zaprezentuje się słynny artysta dancehall i reggae Shaggy. Oj, będzie grane.
Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Na Podhale czartowi nie po drodze, bo górale twardo przy wierze ojców stoją. Za to kobiet obdarzonych talentami tam nie brakuje. Jedne robią oscypki, a inne potrafią przewidywać pogodę. I tutaj, cała na biało, prawie, wjeżdża na nartach Mariola Miśkowicz.
Godają sićka, że już idzie wiesna, to ja dziś przysła na stację narciarską Koziniec w Czarnej Górze sprawdzić, jak to z tą wiesną będzie. Dookoła chodzi jako, ale tu na stoku śniegu nie brakuje. Warunki idealne, pogoda piękno, słonecko prześwieco, nic ino śmigać. U nas na Podhalu, na Śpisu, ta pogoda przez cały dzień będzie się utrzymywała bardzo dobro. Przejaśnienia, słonecko, dobro temperatura. Zajrzyjmy, jak będzie w weekend w całym kraju, ci to warto tu na ten śpis do nas przyjechać. W piątek umiarkowane zachmurzenie. Słonko będzie przeświecało, temperatura nad morzem około sześciu siedmiu stopni. We Warszawie też będziemy mieć takie sześć, a na Śląsku koło sześciu.
Najzimniej u nas tu na Podhalu, będzie ino trzy stopnie, no i możliwe ze pokurzy. No ale wiecie, gdy jego czas, to nie kurzy. Jak się przypatrzymy na sobotę, to dużych zmian tam nie widać. To jest umiarkowane zachmurzenie nad całym obszarem kraju. Słonecko będzie przeświecało, temperatura nad morzem w granicach siedmiu stopni, we Warszawie w granicach sześciu. No ale u nas niestety zaś najzimniej, bo jacy dwa. Ale niedziela to już będzie spełnienie marzeń sićki. Słonecko, no nie powiem, że cieplućko, no bo to pięć stopni to zaś szału nie ma, no ale dy nie zmarznymy. Do torby se warto wziąć na weekend jaką pelerynkę, bo wiecie, lepiej nosić, jako prosić. Pamiętajcie se, że do Świętego Ducha nie surcoj kozucha, a po Świętym Duchu chodzi jacy w kozuchu. No to chyba se jeszcze na tą wiesnę pocekumy. Ja tam się zimy ciesym. Jadym, trzymajcie się, do zaś!
No i pojechała. Przedwczesny finał. Starcie Legii z Jagiellonią to hit ćwierćfinału Pucharu Polski. Za warszawianami przemawia własny stadion. Za drużyną z Podlasia aktualna forma. Nudy nie będzie, emocje gwarantowane.
Co łączy Legię i Jagiellonię? Oba zespoły rywalizują na wszystkich możliwych frontach. Więcej powodów do radości w tym roku mają jednak białostoczanie. Zdają się być w lepszej, a przede wszystkim stabilniejszej formie od stołecznych i prezentują zdecydowanie milszy dla oka futbol.
Żyjemy od meczu do meczu tak naprawdę, od podróży do podróży, od meczu u siebie do meczu u siebie i, i skupiamy się na zadaniu, na tym, żeby jak najlepiej przygotować drużynę z meczu na mecz.
Natomiast trener Legii Gonzalo Feio stwierdził, że nie pójdzie spać, dopóki nie będzie lepiej. Cóż, współczujemy nieprzespanych nocy. Dla wojskowych Puchar Polski może okazać się jedyną szansą na zakończenie sezonu z choćby jednym trofeum i zagwarantowaniem sobie gry w europejskich rozgrywkach. Atutem Legii jest jej własny stadion, na którym nie przegrała z Jagą od sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Reprezentantki Polski idą jak burza. Pod wodzą Niny Patalon biało-czerwone kroczą od zwycięstwa do zwycięstwa. W drugiej kolejce Ligi Narodów nasze piłkarki odniosły drugi triumf. Polki ograły Rumunki jeden do zera po golu Natalii Padili-Bidas. Wygrana skromna, ale za cenny komplet punktów. Tym samym prowadzą w tabeli grupy pierwszej i są na dobrej drodze do zameldowania się w dywizji A. Cristiano Ronaldo to jest gość. Portugalczyk wpisał się na listę strzelców w meczu jego Al Nassr z Al Wehdą. Tym samym czterdziestolatek zapisał na swoim koncie dziewięćset dwudziestą piątą bramkę w zawodowej karierze. Jego celem jest strzelenie tysiąca goli. Wybitny napastnik o wielkim sercu w doliczonym czasie gry wywalczył rzut karny i mógł skompletować dublet. Oddał jednak piłkę w ręce Sadio Mane. Senegalczyk wykorzystał jedenastkę i tym samym przerwał serię ośmiu spotkań z rzędu bez strzelonego gola. Panie Ronaldo, szacuneczek.
Szacuneczek. Co to była za akcja? Sieci rybaków z Międzyzdrojów różne widziały połowy, ale coś takiego? W pomoc w uwolnieniu ogromnego humbaka musiały zaangażować się służby ratunkowe. Operacja się udała, pacjent przeżył i warto to zobaczyć.
Kto ze mną na profilu, ten zobaczy filmik bomba. Kto nie obserwuje, ten trąba. Moment uwolnienia humbaka.
Humbaki w Bałtyku to prawdziwa rzadkość. Może pierwszy kontakt z polskim wybrzeżem nie był najbardziej fortunny, ale humbak nas prosił, żeby przekazać, że żadnej urazy nie żywi. Rybakom tylko pogroził płetwą, bo z tymi sieciami to jednak przesada. Ale jak to się ma do sieci zarzuconych na Polskę przed, przez rosyjską dezinformację? Rozplątać spróbuję je o dziewiętnastej. Program dzisiaj.
Osiem gwiazdek to akcja rosyjskich służb. Donald Tusk na marginesie wielkiej polityki. Czarne chmury nad Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej, reorganizacja i bałagan.
A w dobie kłopotów w M G W proponujemy naszą Mariolkę z Czarnej Góry. Ona problemów nie sprawia, a prognoza góralki pewna jak amen w pacierzu. Do zobaczenia.